Witam Państwa na kolejnym filmie z młodymi żółwiami gatunku Emydura subglobosa. Trzy maluchy pozyskałem ponad miesiąc temu od pana doktora Mateusza Rawskiego, który te żółwie jako chyba jedyna osoba w Polsce rozmnaża. Żółwie atrakcyjnie ubarwione, plastron, czyli dolny pancerz różowo-czerwony, u samców bardziej intensywny, oczywiście u samców już dojrzałych, szczególnie w okresie rozrodczym. Wtedy jest z tego, co znalazłem w literaturze, bo oczywiście sam nie miałem okazji tego obserwować, intensywnie czerwony. Samice tego gatunku są większe, dorastają średnio do wielkości 20-22 cm, samce mniejsze, średnio wielkości 16-18 cm w tych przedziałach. Samce posiadają również, to taki dymorfizm płciowy, można po tym poznać, że to jest samiec przy dojrzałych osobnikach, dłuższy ogon. Osobniki tego gatunku zasadniczo występują na wyspie Nowa Gwinea, a także w Australii na półwyspie Cape York, gdzie zostały znalezione, mówię o Australii oczywiście, w latach 70. właśnie w tym miejscu. Nie są to szczęśliwie w tej przynajmniej tej chwili żółwie zagrożone, narażone na wyginięcie czy zagrożone w naturze. Natomiast te dostępne młode sztuki w handlu, no to pochodzą od ryb z Nowej Gwinei, przepraszam, oczywiście od żółwi z Nowej Gwinei, które, ponieważ z Australii no jest zakaz eksportu zwierząt, tak więc tutaj tego typu, więc no jest praktycznie niemożliwe pozyskanie obecnie w tej chwili osobników z tego kraju do hodowli.
W tej chwili żółwie tego gatunku są w akwarium na odchowie. Docelowo oczywiście będą miały znacznie większy zbiornik. Jak Państwo widzą, w porównaniu z ostatnim filmem zmieniłem tu kilka elementów. Jest inny filtr, typowo stosowany gąbkowy, związany też często z jakimiś zbrojnikami, które hoduję, z różnymi zbrojnikami różnych gatunków. Jest wyższy poziom wody, no jest też inna wyspa. Tu posłuchałem pani, która mi doradziła inne rozwiązanie, rzeczywiście miała rację. Po zastanowieniu zmieniłem tą wyspę, którą miałem wcześniej, na tą, którą Państwo obecnie mogą obserwować. Nad tą wyspą jest zamontowana lampa metahalogenowa z balastem, specjalnym elektronicznym elementem sterującym jej pracą. Ta lampa jest o tyle ciekawa, że generuje światło bardzo zbliżone swoją barwą do światła słonecznego, no co powoduje oczywiście też zdrowy wzrost żółwi w zdrowiu, że też te maluchy powinny się prawidłowo rozwijać. Dodatkowo, jak Państwo widzą w drugiej części filmu, przedstawiłem karmienie maluchów. Najpierw biorę taką zlewkę, czy naczynie laboratoryjne, które też kupiłem w firmie produkującej tego typu akcesoria. Tam umieszczam larwy, w tym wypadku ochotki, i mieszam z witaminami, minerałami w proszku, które tam Państwo w pewnym momencie filmu mogą zauważyć. Tak przygotowany pokarm podaję moim młodym żółwiom, które później następnie na nim żerują. Takie trochę eksperymentalnie to wprowadziłem. Zobaczymy, na ile to będzie się w praktyce sprawdzać. Te żółwie raczej, no, z tego co też usłyszałem, no nie powinny być trzymane z innymi gatunkami żółwi, ani też z rybami. Mają dosyć, są delikatne, wrażliwe. Z literatury, którą mam, tutaj chociażby artykuł Andreasa Heniga na temat tego gatunku. On też stwierdził, że w tekście w jednym z magazynów Marginata, niemieckim magazynie o żółwiach, że przykładowo mogą tutaj żółwie tego gatunku być samicami też żółwia pochodzącego z Nowej Gwinei, Elzeja rodini. Natomiast oczywiście ja tego nie zamierzam na razie weryfikować. Chcę po prostu, żeby te żółwie były w dobrej kondycji, rosły, no i też dobrze się czuły u mnie w akwarium czy w akwaterrarium.
Później oczywiście to żółwie docelowo będą miały zupełnie inny zbiornik, dużo większy, inaczej też pomyślany, urządzony. Mam już pewne pomysły na bazie pewnych doświadczeń, jak go przygotować. Też zostanie on zrobiony na moje zamówienie, według mojego projektu, ale to nastąpi, myślę, nie wcześniej niż za rok, bo wtedy to planuję taką zmianę, jak te żółwie już będą, no mam nadzieję, dużo większe i też będą miały większe rozmiary. Dziękuję bardzo Państwu.